Cześć, nazywam się Mikołaj Raczyński i jestem trenerem biegania. To dzisiaj wracamy do podstaw, do korzeni tego kanału, czyli do eksperymentu Walencja. Jeśli nie pamiętacie, to przypomnę Wam, że swoją działalność na YouTubie zacząłem właśnie od eksperymentu Walencja, czyli od projektu opisującego moje przygotowania do maratonu w Walencji w ubiegłym roku. Wtedy moim celem było złamanie 2 godzin 30 minut. Ostatecznie pobiegłem 2 godziny 28 minut i 25 sekund, czyli maraton przebiegłem średnim tempem 3 minuty 31 sekund na kilometr. Teraz, rok później, znowu zaczynam swoje przygotowania do Walencji. A jako że wiele osób z Was spytało i prosiło, żeby kolejny raz takie te przygotowania opisać i Wam opowiedzieć, no to ruszam z eksperymentem Walencja 2.0. Maraton Walencji za 12 tygodni. Znaczy od dzisiaj za 11 tygodni, ale za 12 tygodni od momentu, od którego zaczynam ten eksperyment. To dużo czasu, szczególnie że jestem w całkiem dobrej formie wyjściowej, na pewno w dużo, dużo lepszej niż w zeszłym roku. Jaki jest cel? Celem na pewno jest życiówka. O ile uda się poprawić ten wynik, tego nie jestem w stanie w tym momencie stwierdzić. Na pewno chcę pobiec poniżej 2 godzin 28 minut. Na ile się uda wypracować tą formę, na ile się uda poprawić jeszcze przez te 12 tygodni? Zobaczymy. Na pewno przed startem podzielę się z Wami moim pomysłem, moją taktyką, żebyście mogli na bieżąco śledzić to, jak się przygotowuję. Na ten moment moim celem numer 1 jest poprawa mojej życiówki, czyli bieg poniżej 2 godzin 28 minut. Eksperyment Walencja 2.0, bo tak nazwałem ten projekt, będzie bardzo podobny do eksperymentu Walencja, czyli będą to cotygodniowe takie raporty, vlogi, w których będę Wam opowiadał o treningu, o swoim treningu, o swoich przygotowaniach i przede wszystkim będę mówił, dlaczego robię takie treningi, a dlaczego nie inne i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jak dobrze mnie znacie, to wiecie, że jestem aktywny w komentarzach i staram się odpowiadać na Wasze wszystkie pytania, więc śmiało zadawajcie, możemy tutaj stworzyć taką swoją platformę dyskusji, rozmów o treningu, a w tym przypadku o treningu maratońskim. Jak to będzie wyglądało tak technicznie? Będę krok po kroku, dzień po dniu omawiał swoje treningi. Jeśli będzie to warte uwagi, to będę starał się troszkę więcej o nich powiedzieć, dlaczego wykonałem taki trening, a dlaczego nie inny. No to co? Ruszamy.
Akcja projektu zaczyna się 12 tygodni, tak jak mówiłem, przed maratonem, czyli dzień czy 2 dni po praskiej piątce, gdzie pobiegłem 15:55. No to ruszamy. W poniedziałek zacząłem sobie bardzo, bardzo spokojnym rozbiegankiem. Znaczy, początkowo planowałem w poniedziałek w ogóle bez biegania. Niestety miałem dużo obowiązków do zrobienia w domu. Dodatkowo mam w domu szczeniaczka, który wymaga dużo opieki, więc zdecydowałem się na po prostu krótki taki rozruch biegowy, 8 km, więcej nie miałem po prostu czasu, ale myślę, że to też taki dzień odpoczynku dobrze mi zrobił. Zastanawiam się właśnie, czy będę biegał 6 dni w tygodniu, czy 7. To będzie pewnie zależało od tego, jak się ułożą moje obowiązki. Na pewno chcę, żeby jeden dzień był taki typowo, typowo regeneracyjny, ewentualnie właśnie poświęcony na rowerek. Więc poniedziałek bardzo delikatny, 8 km po 4:40. Będę się wspomagał tutaj telefonem, żeby Wam dokładnie opowiedzieć o tych cyferkach. I oczywiście będę Wam wrzucał też screeny. Wtorek zacząłem sobie znowu od rozruchu, tym razem 7 km. Było to takie, nie powiem, że zbyt przyjemne bieganie, bo w deszczu, w nieładnej pogodzie, ale zaliczone. 7 km po 4:38, spokojne wprowadzenie w dzień. Wieczorem wykonałem podbiegi, 10 razy 200 metrów takiego bieganego rytmem podbiegu. Na niezbyt dużym nachyleniu, na pewno 3-4%, więcej na pewno nie ma. Nie biegałem też tego sprintem, to były takie po prostu 38-39 sekundowe podbiegi, biegane rytmem, dynamicznie, ale jednak ze sporym, sporym zapasem. Łącznie w ten dzień wykonałem, czy na tym drugim treningu wykonałem 14 km, łącznie tego dnia zrobiłem 21 km. Na środę planowałem taki pierwszy akcent w tych przygotowaniach. Dlatego też z Elą Glinką, moją podopieczną, pojechaliśmy na Agrykolę, żeby pobiegać sobie w takich komfortowych warunkach, może żeby było troszeczkę łatwiej, a przy okazji chciałem też może coś nagrać. Niestety każdy, kto zna warszawską Agrykolę, wie, że tam rządzą piłkarze. No i zrobiliśmy rozgrzewkę i rozpoczynał się mecz dzieciaczków i zostaliśmy ze stadionu wyrzuceni. Dlatego też wykonaliśmy trening na kanałku, na takiej pętli ponadkilometrowej, takiej głównie asfaltowej, z około tam mamy 200 metrów szutru i wykonałem tam trening 14 razy 1 km w tempie takim docelowym, którym chciałem pobiec półmaraton, także w Walencji, o którym będę Wam na pewno opowiadał.
Na przerwie takiej dosyć krótkiej, około 1,5 minuty. Biegało mi się bardzo dobrze. Cały trening biegałem średnio po 3,18 na kilometr, czyli 3,18 te odcinki mi zajmowały. Przerwa 1,5 minuty. Truchtu, trochę marszu, tam chwilę na picie. Biegało mi się, to był taki fajny, kontrolowany trening. Może to narastanie, zmęczenie troszkę narastało i ostatnie odcinki były troszkę trudniejsze, ale to też jest zupełnie normalne przy tego typu treningach, gdzie oczekujemy na taką intensywność trudną, ale jednak znośną. Myślę, że jeszcze 2-4 powtórzenia spokojnie bym wykonał, a pod koniec było też ciężej, bo po prostu było zupełnie, zupełnie ciemno. Całość z tego treningu to było ponad 22 km. Czwartek rano, idę, jest chwila przed 7, idę na pierwszy trening. Wczoraj wieczorkiem były kilometrówki, o których Wam przed chwilą opowiadałem. No te poranne treningi nie są jeszcze dla mnie łatwe. Przez długo, długo, przez wiele lat biegałem właśnie te ranne treningi, nawet o 6, przed 6 wychodziłem na trening, ale teraz w ostatnich latach troszeczkę zmieniłem ten system i biegałem głównie popołudniami, czy po prostu w ciągu dnia. A teraz jak chcę robić dwa treningi, to ten pierwszy jest taki poranny. No nic, przyzwyczaję się, będzie łatwiej, chociaż będzie też coraz później będzie się robiło, coraz później będzie się robiło jasno, więc te dni będą coraz krótsze, ale myślę, że ogarniemy. Dobra, lecę. Szósteczkę, siódemeczkę, truchciku i do domu odpoczywać przed kolejnym treningiem. Z kolei po południu, znowu z Elą, która jest moją podopieczną, ale też sąsiadką, pobiegałem rozbieganko z rytmami, zrobiłem niecałe 16 km, w tym zrobiłem 10 razy 20 sekund takiego dynamicznego przyspieszenia na przerwie 40 sekund truchtu. Wielu moich podopiecznych śmieje się, że to jest taki mój flagowy trening, 10 razy 20 sekund przez 40 sekund. To są po prostu takie rytmy, krótka, mała zabawa biegowa, która ma na celu lekkie takie pobudzenie, sprawienie, że nawet te ciężkie nogi staną się troszeczkę lżejsze, oczywiście w cudzysłowie. To był fajny trening, niezbyt ciężki. Pobiegaliśmy sobie w tak zwanych krzakach, czyli po ścieżce nad Wisłą. Fajny trening, dużo, dużo śmiechu, gadania, ale też kilometry kolejne wpadły. No i dzięki temu cały dzień znowu zakończyłem, mając 21, prawie 22 kilometry. W piątek miałem kolejny zwariowany dzień, więc niewiele byłem w stanie zrobić. Miałem w ogóle zaplanowane, żeby właśnie w piątki robić akcenty, taki kolejny akcent, tym razem krótszy, ale niestety nie było takiej możliwości, bo byłem cały dzień praktycznie wyjęty. No i udało mi się zrobić rano rozruch, 8 km w truchciku po 4,35 i po południu troszeczkę ponad szóstkę po 4,48, praktycznie 4,50, więc dwa spokojne treningi, ale dzięki temu znowu troszeczkę tych kilometrów zebrałem, bo w ten dzień 14, 14,5 km zostało nabite.
Czego nie dałem rady zrobić w piątek, to zrobiłem w sobotę na moim ukochanym treningu, na treningu, który prowadzę na Speed Składzie. Wraz z bardzo fajną grupą zrobiłem taki trening 2 razy 10 razy 400 metrów. Docelowo miało to być biegane w okolicach 1,16, 1,14, czyli tak po 3,10, po 3,5 na kilometr. Grupa była fantastyczna.
Jak samopoczucie, trenerze?
Doskonale. Na razie przynajmniej.
Ela, jak tam?
Wspaniale. To jest dopiero drugie powtórzenie.
Wspaniale, dobrze.
Więc.
Wspaniale. Mateusz?
Ja tylko się trzymam pleców Eli Glinki. Jestem zafascynowany tą formą.
No to trzymaj, trzymaj. Jazda, jazda.
Patrz teraz.
I biegało się naprawdę dobrze, bo cały trening był taki kontrolowany, z zapasem. Nie powiem, że jakimś potężnym zapasem, że mogłem biegać to po 1,10, ale na pewno tę sekundkę, dwie na każdym powtórzeniu mógłbym urwać i ciągle bym się dobrze czuł, więc super trening, łącznie 8 km takiej pracy na wyższej intensywności, czyli taki trening, który jest taką higieną biegacza, coś, co pozwoli mi potem na tych tempach maratońskich czuć się coraz lepiej. No a ja uważam, że maratończyk to nie powinien być tylko ktoś, kto klepie dużo kilometrów, biega tylko na intensywności maratońskiej. Warto też w swój trening wpleść krótsze odcinki. To na pewno też zaowocuje fajnymi, fajnymi wynikami i sprawi, że po prostu będziemy lepszymi biegaczkami i biegaczami. Łącznie wyszło tam 16,5 kilometra. Niedziela, czyli takie święto biegaczek, biegaczy, moment takich długich biegów, longów. Niektórzy uwielbiają, niektórzy nienawidzą. Ja lubię, ja bardzo lubię długie biegi. Jest to taki trening, który w przygotowaniu do maratonu oczywiście jest kluczowy, ale jest to też trening, który ja wykonuję nawet w przygotowaniu do krótszych dystansów. Oczywiście nie na taką skalę, nie tyle kilometrów, ale takie dwudziestki to u mnie są w planie praktycznie przez cały rok. No ale wracając do tego niedzielnego treningu, to umówiłem się z Konradem i z Wojtkiem, czyli z dwoma moimi podopiecznymi, którzy przygotowują się do maratonu w Berlinie, który już za 2 tygodnie, niecałe 2 tygodnie. I oni mieli do wykonania taką ostatnią jednostkę, taką maratońską, trudny trening. Konrad miał 2 razy 10 km do przebiegnięcia, a Wojtek 2 razy 8 km. Ja chciałem pobiec taki długi bieg z jakimiś takimi wstawkami na troszeczkę wyższej intensywności, ale taki trening, który jeszcze mnie nie zniszczy, dopiero tak wprowadzi do takich prawdziwych longów, które będę wykonywał gdzieś tam w kolejnych tygodniach. Dlatego 2 razy 10 km po 3,45, 3,40, czyli te kilkanaście sekund wolniej niż moje docelowe tempo maratońskie, to był taki bodziec, który wydawał mi się idealny. A właśnie, że jeszcze mogłem przy okazji pomóc czy potowarzyszyć Konradowi i Wojtkowi, to długo się nie wahałem i poleciałem z nimi pobiegać. Wyszło to fantastycznie, czułem się rewelacyjnie. Cały trening był tak naprawdę kontrolowany. Co prawda Konrad czuł się jeszcze lepiej, musiałem go tam hamować, bo wiem, że gdyby nie to, że mówiłem, że Konrad zwolni, Konrad nie ma takiej potrzeby, to na pewno by pobiegał jeszcze kilka sekund szybciej. A to też nie zawsze jest koniecznie. Zawsze szybszy trening, taki trening, który jest wykonany mocniej, jest treningiem lepszym. Uważam, że to jest też częsty błąd, że biegamy zbyt szybko, zbyt mocno, czy to jest zbyt dużo. Czasami lepiej pobiegać kilka sekund wolniej, ale na takim większym luzie, z większym zapasem niż te kilka sekund za szybko i potem możemy tego żałować. A szczególnie w przypadku, kiedy start jest za 2 tygodnie, a chłopacy mają ten start za 2 tygodnie. Więc ostatecznie wyszło mi 31 km średnio po 3,51 na kilometr, czyli całkiem fajna praca, 2 godziny takiej fajnej intensywności. W czasie treningu zjadłem 3 żele, wypiłem izotonik, więc naprawdę to był dobry trening. Przy wspaniałej pomocy Doroty, która jeździła na rowerze, pomagała nam z piciem. W parku też była Ela, która przy pomocy Natalii też biegała taki swój długi bieg w przygotowaniach do maratonu, więc wspaniały poranek w Parku Skaryszewskim w niedzielę. Park Skaryszewski to moim zdaniem jest jedno, znaczy to jest moje ulubione miejsce do biegania, ale też uważam, że to jest świetne miejsce do biegania dla biegaczek i biegaczy. Oznaczone te znaki są odnowione kilka tygodni temu przez Pawła, więc naprawdę da się tam fajnie biegać, szybko biegać.
Halo! Proszę odpowiedzieć. Co się dzieje? Wy co biegacie?
I to będzie pole zmagań wielu moich treningów. Także pierwszy tydzień minął pod znakiem super pracy, fajnej takiej pracy i jakościowej, i objętościowej, bo łącznie wykonałem, znaczy zrobiłem 135 km. To jest już na mnie dużo. Na pewno najwięcej w tym, znaczy nie najwięcej w tym roku, bo w trakcie obozu, swojego obozu w Spale wykonałem troszkę więcej kilometrów, ale to było trochę szalone. 135 km, 3 naprawdę wartościowe treningi, do tego sesja podbiegów. Nic, tylko się cieszyć, dbać o zdrowie i będzie naprawdę, naprawdę fajnie. Więc dziękuję, pamiętajcie, żeby gdzieś tam zalajkować, zaobserwować, to ktoś, kto jeszcze mnie nie obserwuje. No i zadawajcie pytania, wprowadźmy tutaj jakąś dyskusję, możecie mnie pytać o wszystko. Ja staram się o wszystko związane oczywiście z bieganiem, ja staram się na to odpowiedzieć, ewentualnie możecie też coś wyciągnąć dla siebie. Dziękuję i do zobaczenia już za tydzień.